Przesyłki do Sebastiana Szabłowski, bardzo super dobrego zaje kolekcjonera. Dzisiaj sobie zapakujemy to do niego. Tyle, dużo kart, naklejek. To jest mój album tu do góry. Tam jest z tyłu paczka do Martina Wimmer. Jeszcze tutaj Martin Wimmer, hallo. Hier hast du noch die Bubble Trouble. Ich, oh, warte mal. Ich schicke dir noch das. Warte. Äh, nein, das nicht. Ich schicke dir ähm, am Mittwoch diese Packung. Ja, ähm, was noch? Kann nichts. Müssen wir packen. Jetzt also. No to ten pakujemy sobie takie. Jestem chory, jakby co. To będzie, będą jaja. Jak to szalony gada. Tu będziemy zapakujemy. Ja jeszcze powiem ci, co sobie zapakujemy. Zapakujemy sobie wszystkie naklejki z dwa tysiące dziesięć, jedenaście, dziewięć, dziesięć, dwanaście, trzynaście z Włoszech. Chyba cię to zainteresuje, bo ty takie coś lubisz. Chyba tu jest pięćdziesiąt naklejek. Tutaj saszetki, że to Brazylia, to nieprawda. Tu są bardzo specjalne naklejki. I tam Liga B B V naklejki te, te duże jak karty wyglądają. Tu takie, tu taka mix, tak kart. Tu stworzona przeze mnie Dani Alves. Jest, nie wiem co to ma być. Aha, tu mam zapakować moje najlepsze naklejki, takie ym, Elf Freunde. Są takie w Niemczech. I e, dla Gucia zapakuję ci kapitana opaskę Niemiec. A to prezent dla niego, powiedz. Taką, znaczy nie chcę zakładać na treningi i powie, że jest z reprezentacji Niemiec. <laughs> Guci. No, ma tak zapakowane w tym, ja to wyślę w środę. Tu mamy y, specjalną kartę i naklejkę World Cup dwa tysiące siedemnaście Lionel Messi. I tutaj te, co sobie życzyłeś, pięćdziesiąt kart i specjalne. Tak, tu jest bardzo dużo kart z World Cupa. No, no i tak bym to zapakował ci.
Jest yy, prosto z paczki to i to po prostu leżało sobie tutaj na biurku. No i tak to wygląda. To jest pięćdziesiąt kart. Nie okłamiam cię. Ja ci pierwszy wysyłam jak zawsze. Rozumiem cię w ogóle jak ten, że masz bardzo dużo pracy w weekend. Od razu tak pakujemy. Tak. Koniec. I bardzo dobrze. I tak ta przesyłka będzie wyglądała w ogóle. Taka ciężka, wow. No i tylko adres będzie potrzebny, ale to do środy się wyrobię. Za dwa iks L Ronaldo i Top Mastera, ym, Top Mastera, Top Mastera, Top Mastera, Top Mastera, Ronaldo i za jedną saszetkę jeszcze World Cupa, za to wszystko chcę. No to by było na wszystko. Sześć gift boxów, nie pięć, a tam mam jeszcze jednego. No i album oczywiście mój bardzo to mam już cały zapełniony. Kiedyś wam pokażę. Jeszcze e, będziemy pakować przesyłkę do Gamerzy Polska, ale jeszcze ym, jeszcze nie wiemy, za co mamy się wymienić. No i to by było na wszystko. Cześć, kolekcjoner Aleks K. Ciao.